Dobra, wysiadamy już.
Ludzie. Kryj się gdzieś.
Wow, wow, wow! Co to było? Aha. Dobra, czekaj, ja tu wezmę sobie apteczkę, zaekwipuję.
Zabiłem typa z wieży. Z jednej wieży, z tej drugiej jeszcze nie.
Bardzo wolny karabin jednostrzałowy na ten poziom mój.
A co, nie bierzesz? Uważaj tam na nich, nie?
Uważaj, oni granatami rzucają. Aaaa. Odcięcie. Patrz, czego ja napierniczam. Dobra, zejdźmy już stąd. Gdzie jesteś?
Idę tutaj.
Ej, poczekaj, dawaj, tu sobie przeszukujemy może trochę, co?
To przeszukaj, ja idę na tą wieżę, bo tej typa zabiłem z karabinem, amunicję wezmę. O, jest amunicja. Jak ładnie. Mocny karabin jednostrzałowy.
Mocny?
Ja mam lepszy. Te, co mamy, są lepsze prawdopodobnie.
No wiem. Ja go tylko wziąłem, żeby go potem sprzedać.
A po ile one są?
Nie wiem, trochę kosztują pewno.
Fuck, spadłem. One chyba po 2000 nawet chodzą, kurde, zapomniałem. Też muszę podnosić.
Let's open this up.
Po 2000 kosztują.
Getting better.
Ty go tam kogoś lejesz, nie? Ładnie, ładnie.
Wow! Lepszy karabin. 300 ileś obrażeń ma.
Fakt, o, widać ładnie.
A ja pamiętam, jak tutaj T-Volt był.
To?
No.
Ja akurat tego nie pamiętam tutaj. Jak to trzeba się męczyć w jedną osobę tutaj, nie?
Odsuń się, bo nie mogę wejść.
Ej, ty fiucie. O, co on tam ma? Czekaj. Niebezpieczna metalowa pałka. Dobra, przeładuj. Wow! 3000 expo do niego mi wyleciało.
Czemu tak dużo?
Właśnie nie wiem.
Chyba wszyscy padli, chociaż nie sądzę na jakoś za bardzo.
Dobra, uwaga. Przygotuj się już.
Czekaj. Zmienię na karabin.
To zmieniaj. Już?
Jedziesz.
A, czekaj. Ej, yep. A jeszcze, kurde, nie mogę trafić.
Ja mogłem w to po prostu wbiec z bara, nie? Miło. Czy mogę się na nich wyżyć nową bronią?
Poczekaj moment, ja sobie tylko coś zmienię, dobra?
Okej.
Nie, ekwipunek, chcę ekwipunek.
Wyżyję się na nich shotgunem, no dobry pomysł.
Ojej, ten... O Jezu, ten jest lepszy, co teraz znaleźliśmy. Wiesz?
Tak?
No.
Fajnie. Ja z naszym shotguna od tego typa podniosłem.
Tak?
No.
Ja nie lubię shotgunów w tej grze.
Wiem, właśnie dlatego ja wziąłem. Bez pytania od razu. Ale podli!
I tak ja ich dobiłem.
Tak, ale ja ich walnąłem dwa razy i oni już nie mieli życia prawie. Ty ich dobiłeś tylko z pistoleciku ledwo.
Oj, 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 czekaj, bo mi tak gra zmuliła. Trochę.
Dobra. Obczo jest tutaj. Dalej zwykła wioska.
No, niezbytnio.
No zwykła jest, ale nie powiedziałem, że jest pusta.
Czekaj, batonik i napój. Ból, ból, ból. Ej, ile jeszcze tego czasu?
Czekaj.
Czekaj.
Zabijemy ich i sprawdzę wszystko. O, dzięki. Już ci mówię, ile już mamy.
A właśnie, mam punkty do rozdania.
23 minuty, czyli razem 25. No to dokończymy tego questa i kończymy już szybko. Chodź, bo tam już jest niedaleko, widzę.
Dobra, spoko.
Wbiegli. Ale dostał pięknie od ciebie w banie.
O, ale hell.
Też mu wycelowałem w łeb. Ale szybciej strzeliłeś.
Ty karabin, ja pistolecik.
O, ale odleciał.
Uważaj tutaj na prawo, zobacz. O, tu ich jest dużo, widzę. A, zginąłem, fuck. Czekaj. Super. Czemu nie użyję furii, nie wbiegnę w nich po prostu? Poczekasz?
Czekaj, bo ja zaraz będę jechał, bo po mnie już... Jezu. Dobra. Jezu, gin. Nie chcę. Bardzo wolny karabin jednostrzałowy, ten ma... Nie, ten ma większe obrażenia.
Wyzwanie ukończone, siła ognia.
Ja już to mam. Jest...
Mam max ammo do karabinu, a do shotguna nic.
No bo do shotguna jest chyba najtrudniej znaleźć amunicję.
Nie, ja chyba shotguna sprzedam. Szybko przebiec. O! Wziąłeś to typa w kamizelce. Czemu nas jest czterech?
Nie wiem. No i dlaczego oni mogą tak fajnie strzelać, a my nie?
Nie wiem, ale skończyła mi się amunicja. <laughs>
O Jezu, nie!
Nie, no tylko nie granat.
No właśnie, no, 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 no.
Czyli wiemy, że mają granaty.
Chłopie, kończymy tego questa i kończymy odcinek, bo niestety, ale ja będę musiał...
Jechać.
No...
Fuck.
Co tam jest? Mocna strzelba. A ja nie chcę.
Mam granaty.
Wypaczony obrzyn, ty mogę? Nie, nie chcę tego. Ej, poczekaj na mnie moment, nie idź tam jeszcze.
Czy im granata wrzuciłem?
Tak? Skąd ty masz granaty?
Leżały w skrzyneczce.
Ekwipunek. Poczekaj moment.
Trzeba ich zabiłem tam granatem już.
Już wszystkich?
Ty patrz co ty zrobił.
Poczekaj!
Rzuciłem w niego koktajlem. Powinno coś pomóc.
Don't move now. I'm applying first aid.
Nie ma więcej granatów?
Nie, były tylko te trzy. To zabiłem tak.
Tylko te trzy.
I tak wszystkich w środku już pozabiłem, tylko on został, nie?
Giń. Dobra, już.
No nareszcie. Co on miał za karabin? Chcę zobaczyć.
Uwaga.
Wow, kto tu jest? Fuck.
Kto? A tu. No ty wiesz, dzięki.
Fuck, nie podniosę ci, ja mam apteczki już.
Ja pierdolę.
Już. Już. Dobra, taronuję drzwi.
Ale nas ubili, nie? Tyle ci powiem. Otwieraj szybciej te drzwi, bo tu ludzie się znowu kampią dookoła.
Dobra, już.
Ale w slow motion przez twoje ramię mu w banie strzeliłem, nie? Zepsuta pałka, nie idzie?
Dobra, kończymy ten odcinek i naprawdę, mama. Nie.
Dobra, szybko trzeba wejść tutaj i kończymy odcinek. Chodź tu, bo inaczej.
Dobra, już wchodzę i kończę odcinek, mama. Nie wchodź mi tu. Dziękuję. Boże.
I klikaj na to. I już koniec powinien być.
Znaczy teraz będzie scenka.
Nie.
Nie?
O, no kończymy, ludzie. Bo
Czekaj, bo od niego weźmiemy tylko ten pieniądze. Co?
Mittskate musisz kończyć, więc musimy kończyć. <laughs> Ale to było dobre.
Weź od niego pieniądze i kończymy.
Już wziąłem, dobra.
Dobra ludzie, to w tym momencie zakończymy ten odcinek, więc cześć i na razie, siema.
Na razie.